Dzisiaj jadę do Seulu, ale przed Seulem zrobię zakupy w Nonsan i mam zamiar iść tutaj do second handów. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć płaszcz, więc trzymajcie kciuki. Idziemy! I tutaj możecie zobaczyć też Nonsan, czyli miasto, gdzie mieszkam teraz. Jest to takie dosyć małe miasteczko, ale ma swój urok i rzeczy, które można zobaczyć. Ale jazda, można tu hanboka znaleźć nawet. O matko. Ja znalazłam takie <laughs> śmieszne gacie. Muszę je przymierzyć koniecznie, bo są mega śmieszne. Pokażę wam potem. <laughs> Mam bardzo dużo ładnych sukienek. Sukienki kosztują tak około 15 zł, a kurtki około 20. Więc jest mega tanio. Ja tu będę szaleć. Za taką cenę takie fajne rzeczy. Dobra, spróbowałam dużo rzeczy. <laughs> Widzicie tutaj za mną, ale niestety w większości nie były na mnie dobre. Były ogólnie za duże <laughs> dosyć często, bo wybierałam dużo z męskich. No a tutaj kurtki niestety troszkę za małe albo coś nie tak, ale znalazłam tą sukienkę i jest bardzo ładna. I jest z takiego grubszego materiału. Zobaczcie. Fokus, fokus. No właśnie, to nie jest taka cieniutka sukienka, tylko jest grubsza i jest taka w kolorze właśnie takim lawendowym, można powiedzieć. I tutaj jest jeszcze niebieska, więc nie wiem, co wybrać. Dobra, tutaj macie niebieską. Proszę bardzo. Też ładna, ale wydaje mi się, że ten kolor nie jest za bardzo jesienno-zimowy. Jest taki trochę dziecięcy, <laughs> ale to chyba jest takie moje subiektywne postrzeganie tego. No taka księżniczka, można powiedzieć. A ta jakoś tak bardziej mi podchodziła. Była. Dobra. Coś czuję, że wleci też jeszcze ta. Muszę sobie tutaj dobrze dowiązać później, ale patrzcie, ona ma tutaj takie ściąganie, ale w biuście. Jak ładnie to wygląda, tak ładnie uwydatnia. Jest taki fajny efekt, no bo jak jest tak spuszczona, no to spoko, taka zwykła sukienka, ale jak się podciągnie tutaj, to patrzcie, co się robi. Jaka śliczna. Biorę, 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 biorę.
Mam tu taką kurtkę, ale nie wiem, co z tym zrobić. Czy mi się to tak podoba, czy nie. Trochę chyba za krótkie. No, nie wiem, nie wiem. To całkiem ładnie tutaj pasuje. No ale kurczę, przecież ja chyba zamarznę. Jak wam się w sumie podoba, to możecie mi dać znać, czy to ładnie na mnie wygląda, czy tak w sumie słabo <laughs> i nie ma się czym zachwycać. Idę zobaczyć Uniwersytet Hyonu. Idziemy, bo potrzebuję jakiejś książki, więc <laughs> fajnie, bo można mi pokazać swój uniwersytet. Ja już dzisiaj noszę nową kurtkę, którą kupiłam w second handzie i wygląda naprawdę super. <laughs> Jak jakaś, kurczę, no nie wiem, widziałam takie w Zarze, więc niezły sukces, że dorwałam w second handzie. I tutaj tak wygląda ta droga na uniwersytet. Jest dzisiaj bardzo ładna pogoda. <laughs> Tylko tutaj chmurka. O kurde, ale tu trzeba pod górkę zapierdzielać. Dojechaliśmy tutaj. To jest Chungang-Daehakyo. Dosyć popularny uniwersytet w Seulu. No i wygląda całkiem ładnie, szczególnie dzisiaj w tę pogodę. Tutaj jest akademik, ale całkiem malutki. Pewnie większość osób, na pewno większość osób tutaj mieszka w mieście. A tutaj mamy jeszcze boisko. Tam jest widok na miasto. Zaraz go jeszcze bliżej obejrzymy. Tutaj można zobaczyć widok. Chodź, mój kameraman, pokaż widok. Show the view. O i tak. Tam jest Namsan Tower, a tam jest jakaś góra. Może to jest... Jak się nazywa ta góra koło twojej babci? Gdzie twoja babcia mieszka?
Gwanaksan.
Gwanaksan. To mi się wydaje, że to jest Gwanaksan, tak. Bo jesteśmy teraz na południu Seulu. Chociaż nie. Namsan jest na... Is it in the... <laughs> Nie, ja nie znam Seulu, nie mogę wam powiedzieć, co to za góra. Ale nieważne, tam jest Namsan Tower, tam jest jakaś góra, może później się dowiem jaka. I tutaj jest jeszcze biblioteka. I ogólnie tak ładnie tutaj jest, taki bardzo nowoczesny look. Bardzo dużo natury. I to jest takie, no nie wiem, w Polsce jakoś tak mi się wydaje, że jest trochę mniej właśnie zasadzonych różnych drzewek, krzaczków takich ładnych, wypielęgnowanych. Tutaj jest strasznie dużo ruchomych schodów, bo ten uniwersytet jest na wzgórzu, <laughs> dlatego jakby wszyscy tak mieli chodzić w górę, w dół, w górę, w dół cały czas, to by się zamęczyli. No i właśnie są tutaj ruchome schody cały czas.
Ale fajnie, jest naprawdę dużo roślin. Bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że w moim uniwersytecie, gdzie będę końcowo, też będzie dużo roślin, bo ja lubię naturę. Idziemy przetestować koreański KFC. Zobaczymy, co tam mają. Wygląda całkiem zacnie. Ale tak w sumie w Polsce chyba mamy podobne. Ale ciekawą rzeczą są tutaj frytki, bo są inne niż w Polsce. Te mają jakąś taką posypkę. No i generalnie tak trochę inaczej wyglądają. Powiedziałabym, że są lepsze. Lecimy do kawiarni. Wracamy na górę do innych budynków, więc trzeba jechać schodami ruchomymi. Życie pod górkę, tak zwane. Zawsze górka. Na dół, na górę, znowu na górę. Idziemy teraz do parku w nocy, bo za chwilę zaczyna się największy pokaz fajerwerków w tym roku w Korei. I planujemy znaleźć sobie jakieś fajne miejsce z fajnym widokiem, na które nie wpadnie wiele osób. Dlatego idziemy teraz. Jest takie tajemnicze przejście. I co chwila coś wyskakuje z krzaków. I są to kotki! <laughs> Jakby co, to jest środek Seulu, a jest bardzo dużo roślinności. Dobra, my idziemy tutaj, tam jest zejście do miasta, a my idziemy tutaj. Dotarliśmy w miejsce, gdzie jest ładny widok na Seul. Tam jest Hangang. That's nice. Przyszliśmy do restauracji, żeby napić się makgeolli, czyli można powiedzieć takiego ryżowego trunku koreańskiego. Jest takie, można powiedzieć, wino ryżowe. I tutaj mamy smażone kimchi z jakimiś dodatkami i mamy też tofu. Próbuję teraz, ale to nie jest łatwe, bo bardzo trudno to zjeść razem.
Bo się rozpada tofu. I teraz też pewnie się rozpadnie, także... <gasps> No właśnie, o tym mówiłam. <laughs> O!
Jak to jest?
Kimchi jest bardzo dobre.
Uuu.
Ale.
Ale.
Tu mam jeszcze makgeolli. I makgeolli się pije w takich miseczkach. A ja teraz się trochę napiję, jak przełknę. Już trochę wypiłam. A to ma 11%, więc jest trochę mocne. Ale bardzo dobre. I na koniec jeszcze dostaliśmy taką jajeczną potrawę. To jest trochę podobne do jajecznicy. Po prostu takie jajko zrobione na parze. Przyszliśmy na festiwal kawy, ale niestety dzisiaj pada deszcz i jest dosyć zimno. W sumie jest 10 października, więc nie ma się co dziwić, że jest trochę zimniej. No ale deszcz nie pomaga <laughs> przy festiwalu. Zobaczymy, co tutaj jest za kawa. I jesteśmy przy Jamsil Tower. <laughs> Tutaj jest zaraz Jamsil Tower. Staliśmy kawusie. O, pokaż kawusie. Jest kawusia. Będzie pite. Dobra, przyszliśmy się schować pod <laughs> tutaj, bo jedynie tutaj nas deszcz nie dosięga. I mamy kawę, mamy ciasteczko i pijemy. Przyszliśmy nad jezioro, które jest właśnie przy Jamsil Tower. I idziemy zobaczyć kaczkę. Ona jest wystawiana na jeziorach w różnych krajach. Nie wiem, w jakim kraju była poprzednio, ale teraz jest w Korei, więc idziemy ją zobaczyć. A tutaj właśnie jest kaczka. <laughs> Jakoś mnie to nie jara aż tak bardzo, ale dużo osób przychodzi i robi sobie zdjęcie z kaczką. My sobie też zrobiliśmy. Tutaj jest oficjalny sklep z merchem BTS. Więc jak ktoś jest mega fanem, to może w Korei tutaj właśnie prosto kupić różne ubrania czy jakieś akcesoria. Jesteśmy w Starbucksie i zamówiliśmy sobie Pyszne rzeczy! I to jest ten wspaniały moment, kiedy na dworze pada i jest zimno, a my siedzimy w tym przytulnym miejscu i jemy sobie ciasto i pijemy matchę i kawę. Wróciłam już do Nonsan. Tak fajnie udało mi się spędzić czas w Seulu. Mam nadzieję, że fajnie się ze mną bawiliście. <laughs> Będę Wam tak pokazywać właśnie tutaj różne ciekawe rzeczy, które znajduję w Korei. No i ogólnie pokazywać Wam, jak mi się tutaj żyje. Także do następnego. Pa, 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 pa.